Pewnego dnia profesor filozofii, znany z wyjątkowych metod nauczania, złożył specjalną wizytę w szkole podstawowej z małego miasteczka. W dniu swojej wizyty przybył do jednej z klasy z dużym szklanym słoikiem, który wyciągnął ze swojej torby. Dzieci już wiedziały, że to nie będzie zwykły dzień szkolny. Profesor postawił słój na stole, a następnie wyciągnął spod niego stos dużych kamieni, każdy wielkości pięści. Ostrożnie zaczął wkładać kamienie do słoika, aż ten się zapełnił. Zwrócił się wówczas do klasy i zapytał, czy ten słoik jest już pełny? Dzieci, widząc, że więcej kamieni już się nie zmieści, kiwali głowami i krzyczeli: tak, oczywiście. Ku ich zdziwieniu profesor wyjął wtedy torbę ze żwirkiem i zaczął wsypywać go do słoika, delikatnie potrząsając. Żwirek, znacznie drobniejszy od kamieni, wypełnił wolne przestrzenie między nimi. Profesor ponownie zapytał klasę, a czy teraz ten słoik jest pełny? Niektórzy uczniowie zaczęli rozumieć jego punkt widzenia, ale wielu przytaknęło ponownie. Tak, teraz jest pełny. Profesor wyjął wtedy torbę z piaskiem i zaczął przesypywać go do słoika. Drobne ziarenka wypełniły wszystkie pozostałe przestrzenie między kamieniami a żwirem. Po raz trzeci zapytał klasę, czy teraz ten słoik jest pełny? Uczniowie, powoli rozumiejąc, o co chodzi, odpowiedzieli, prawdopodobnie nie. Na koniec profesor wyciągnął butelkę z wodą i wlał ją do słoika. Dopiero wtedy zgodził się z uczniami, że słoik rzeczywiście jest już pełny. Popatrzył na swoich uczniów i wyjaśnił. Chcę, żebyście zrozumieli, że ten słoik symbolizuje wasze życie. Kamienie to rzeczy ważne. Wasza rodzina, zdrowie i przyjaciele. To rzeczy, które pozostałyby, gdyby wszystko inne przepadło. Wasze życie nadal byłoby pełne. Żwirek to inne ważne rzeczy. Wasza praca, wasz dom, wasz samochód. Piasek reprezentuje drobnostki, małe rzeczy. Jeśli najpierw nasypiecie piasek lub żwir do słoika, nie będzie w nim miejsca na kamienie. To samo dotyczy życia. Jeśli poświęcicie cały swój czas i energię na małe rzeczy, codzienne obowiązki i błahe sprawy, zabraknie miejsca na rzeczy, które naprawdę mają znaczenie. To spędzanie czasu z bliskimi, dbanie o swoje zdrowie, ale także dążenie do swoich marzeń i szukanie pasji. Jeśli nie priorytetyzujecie tych rzeczy, w końcu dojdziecie do wniosku, że czegoś wam w życiu brakuje. Profesor zakończył swoje przemówienie mocnym przesłaniem. Upewnijcie się, że najpierw wkładacie kamienie. To wasza podstawa, wasz główny filar, to wasza rodzina, wasze zdrowie, wasze marzenia. Nie pozwólcie, aby żwir czy piasek, czyli drobne zadania, rutynowe sprawy i błahe problemy stały się ważniejsze od nich. Następnie odpowiedział na pytanie jednej z uczennic: ale profesorze, co z wodą? Co ona symbolizuje? Profesor uśmiechnął się i odpowiedział: ach, woda. Woda oznacza, że niezależnie od tego, jak pełne może wydawać się wasze życie, zawsze jest miejsce na filiżankę kawy lub herbaty z przyjacielem.
Bez względu na to, jak bardzo jesteście zajęci, zawsze jest miejsce na chwilę radości i relaksu. W naszym życiu tak często wpadamy w pośpiech i zamieszanie, że czasami zapominamy o tym, co naprawdę ma znaczenie. Ten słoik, nasze życie, nie jest nieskończony, ma skończoną ilość miejsca. Zachęcam Was zatem. Najpierw skoncentrujcie się na kamieniach, czyli na rodzinie, zdrowiu, pasjach i marzeniach.